Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy wielkanocny sernik śmietankowy. Przepis jest bardzo prosty, szybki w przygotowaniu, a sernik jest najpyszniejszy na świecie. Zapraszam na przepis. Na nasz sernik potrzebujemy tylko kilku składników. Ser z wiaderka, dobrej jakości, polecam Piątnicę lub Prezydent, 1 kg, śmietanka kremówka 30%, serek mascarpone 250 g, szklanka cukru, skórka kandyzowana pomarańczy, tutaj mam 100 gram i dwa budynie o smaku śmietankowym. No i oczywiście jajka. Tutaj mam rozbite 6 jajek. W pierwszej kolejności ubijam jajka z cukrem. Jajka z cukrem mam już ubite na puszystą masę. Do jajek dodajemy śmietankę, serek mascarpone, dwa budynie śmietankowe i będziemy dodawać partiami ser z wiaderka i całość ucierać. Masa serowa jest już gotowa. Odłożyłem część skórki z pomarańczy. Pozostałą część wrzucam do masy. Około 90 gram. Całość delikatnie mieszam. I gotowe. Wcześniej przygotowałem blaszkę do pieczenia. Blaszkę wyłożyłem herbatnikami, z racji tego, że przepis miał być szybki i prosty. Do blaszki przekładam naszą masę serową. Blaszka o wymiarach 28 cm na 18. Wyrównujemy.
Piekarnik mam nagrzany do temperatury 170 stopni, grzanie góra-dół. Po 70 minutach nasz sernik jest upieczony. Dodatkowo musi się chłodzić przy otwartych drzwiczkach około godzinę w piekarniku. Jak widzicie, przygotowałem polewę czekoladową. Jedna czekolada 100 gram, 3 łyżki masła i wychodzi nam taka piękna polewa. Dodatkowo sernik jest przyozdobiony jak na Wielkanoc, taka pisanka wielkanocna. Sernik z mascarpone i śmietaną jest bardzo smaczny, kremowy, puszysty, dodatkowo owoce kandyzowane. Przepyszny, polecam na Wielkanoc. Smacznego!